Cześć! Ja nazywam się Sylwia Tomaszewska, a Ty słuchasz Ogarniam się podcastu, w którym opowiadam, jak ogarniam zdrowy styl życia, intuicyjne odżywianie, rozwój osobisty i dbanie o siebie. A to wszystko po to, by pomóc Ci uwierzyć we własne możliwości oraz zainspirować Cię do poprawy jakości Twojego życia. Witam Was bardzo serdecznie w tym iście wakacyjnym temacie odcinka, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o Hot Girl Summer, o takiej mojej wersji tego pojęcia, tego trendu, czyli porozmawiamy sobie, jak dbać o siebie w wakacje. I jeśli chodzi o to Hot Girl Summer po mojemu, to nie jest to coś, co jest tylko i wyłącznie dla na przykład singielek, to nie jest coś, co ma za zadanie poprawić wasz wygląd, to jest coś, co ma poprawić wasze życie, wasze samopoczucie, to jak się ze sobą czujecie, wasze wakacje, sprawić, żeby to były takie naprawdę twoje wymarzone wakacje. Dla mnie hot jest pewność siebie, dla mnie hot jest wysokie poczucie własnej wartości, twoja postawa życiowa, twój charakter. Także na tym dzisiaj będę chciała się skupić i poruszymy to sobie właśnie w takim wakacyjnym klimacie, w wakacyjnej odsłonie. Chcę tutaj poruszyć jak najwięcej takich fajnych i uważam wartościowych punktów odnośnie tych wakacji. No ja sama jestem osobą, która nienawidzi nudy. Ja nie znoszę się nudzić. Oczywiście czasami po załóżmy ciężkim tygodniu, dniu fajnie tak trochę sobie posiedzieć i się ponudzić, ale jednak no generalnie 2 miesiące nic nie robienia to mnie by zabiło. No, ja już byłam na swoim wyjeździe wakacyjnym i na razie nie zapowiada się, żeby coś takiego większego, planowego było, ale pewnie spontanicznie wpadną jeszcze jakieś wyjazdy. No i trochę też o tym chcę Wam porozmawiać. Pokażę Wam moje tipy na spędzenie fajnych wakacji, nie tylko na wyjazdach, bo tam zawsze jest dużo rzeczy do robienia, żadna rutyna nie obowiązuje i każdy dzień jest inną przygodą, ale też podzielę się z Wami moimi wskazówkami, jak fajnie, produktywnie spędzić wakacje w domu. I właśnie dlatego podzieliłam tu sobie te moje punkty na 3 kategorie, bo mamy tutaj kategorię produktywność i rozwój, rozrywka i odpoczynek oraz kategorie inne. Także na tych 3 kategoriach się skupię, no bo wakacje to nie tylko ta produktywność i 2 miesięcy nie da się spędzić w ciągłym wirze produktywności i robienia rzeczy, jednak wakacje rządzą się też swoimi prawami, trzeba wypocząć. Trochę tej nudy pewnie gdzieś tam się wkradnie.
No i właśnie odpoczynek to też jest taka ważna sprawa na tych wakacjach, rozrywka, to aby żyć chwilą, aby czerpać z tego czasu. No a w innych zobaczycie, co Wam przedstawię. <laughs> Także bardzo serdecznie zapraszam do słuchania. Lecimy z kategorią numer 1. Fajną wskazówką moim zdaniem jest, aby wyznaczać sobie cele dnia. Aby każdy dzień miał jakiś swój cel, miał takie zadanie, które chcesz tego dnia zrealizować. I to może być dosłownie wszystko, cokolwiek Ci się wymarzy, cokolwiek na ten dzień jest Twoim celem. To może być coś bardziej ambitnego i dużego, ale małe rzeczy też są super. Każdego dnia to się może zmieniać i zależy to tylko i wyłącznie od tego, co Ty sobie postanowisz. U mnie się to super sprawdza, bo potem na koniec dnia mam taką satysfakcję z tego, że o, ten dzień był fajny, zrobiłam sobie to i to, no moje cele, to co sobie wyznaczyłam jest osiągnięte i mogę się spokojnie kłaść spać. Może w te wakacje chcesz iść do pracy, zrobić jakiś kurs, przeczytać konkretne książki albo zrobić jakiś certyfikat. Może w tym kierunku warto się zakręcić, warto się podowiadywać, co tam można zrobić i zacząć się przygotowywać do jakichś olimpiad, może do matury. Jeśli chcesz właśnie w taki efektywny sposób spędzić te wakacje, nie zostawiać sobie nauki na ostatnią chwilę, jeśli na przykład jesteś w klasie maturalnej albo przygotowujesz się do jakichś egzaminów, to jeśli teraz masz więcej czasu, to może warto go wykorzystać, żeby potem nie nakładać na siebie dużej presji. Polecam też odstawić trochę telefon, odstawić social media, zrobić może czystki na swoich kontach społecznościowych i generalnie więcej czasu spędzać w teraźniejszości, więcej żyć, a mniej czasu spędzać na telefonie. Medytacje też są super sprawą, jeśli chodzi o taką uważność i osadzenie się w teraźniejszości. Także jeśli nigdy nie próbowałeś albo kiedyś próbowałeś i coś tam nie wyszło z nimi, nie sprawiały Ci przyjemności albo nie miałeś czasu, przestrzeni, żeby wdrożyć nawyk medytacji, to teraz może jest świetna okazja, świetny czas do tego. Trochę odpoczynkowo, trochę produktywnie, czyli seriale. Może oglądasz jakiś serial i jest tam opcja, aby włączyć sobie angielskie napisy i angielskiego lektora i wtedy od razu możesz się dodatkowo uczyć języka. Tutaj dam za przykład angielski, ale to może być każdy inny język, niemiecki, hiszpański, włoski, francuski, czy jakikolwiek tylko będziesz chciał. Wahałam się, czy sport wpisać w kategorię produktywności i rozwoju, czy w kategorii rozrywki i odpoczynku, ale zdecydowałam, że będzie to w kategorii produktywności i rozwoju, dlatego że sportowo również możesz się rozwijać i oczywiście sport też wpływa na Twoją produktywność, ale to nie musi być morderczy trening i tabata wykonywana na dworze w upale stopni 35.
Ale może to będzie poranny spacer, gdy nie jest jeszcze tak gorąco, może rowery wieczorem, może to będzie joga, cokolwiek tylko sobie wymarzysz i na co Twój organizm ma danego dnia ochotę, ale warto ten element sportu w swoim życiu mieć. Wakacje to jest świetny czas na rozwój projektów, na podjęcie jakichś inicjatyw, może wolontariatu, może rozwój jakichś własnych pomysłów. Ja na pewno będę chciała rozwinąć moją platformę podcastową i tą twórczość w internecie. Chyba nawet na TikToku się pojawię. No teraz jak to powiedziałam, to raczej tak, to się pojawię. Bo wiecie, coś, co się powie i to publicznie w sumie, bo słucha mnie całkiem spora grupa osób, no to daje taką wewnętrzną motywację, że jak się już coś powiedziało i postanowiło, a dodatkowo no podzieliło się z kilkudziesięcioma, kilkunastoma, kilkusetmioma, chyba tak się nie mówi, osobami, to wtedy warto dotrzymać tego swojego postanowienia, że wtedy jest po prostu taka większa motywacja. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Jak sobie coś postanowisz i komuś o tym powiesz, to potem z tyłu głowy masz coś takiego, że kurczę, ten cel jak będziesz osiągał, to nie tylko ty będziesz miał z tego satysfakcję, ale już komuś powiedziałeś, że chcesz to zrobić, więc no teraz to tak głupio odpuścić. Oczywiście wszystko, co robimy, robimy dla siebie, ale jednak jeśli coś chcesz, a ciężko ci się do tego zmotywować, to może być taki fajny protip. No i co? No to teraz chyba też oprócz Instagrama Ogarniam się podłoga podcast, zapraszam Cię na TikToka o takiej samej nazwie. Niedługo będą się tam pojawiały treści, no bo wszyscy są teraz na TikToku, a mnie tam nie ma. Autentycznie jestem jedną chyba z niewielu osób, które rzadko wchodzą na TikToka albo prawie wcale. Także no cóż, chcę to zmienić. Nie muszę, ale chcę. Dobrym pomysłem będzie też pomyślenie trochę o swojej przyszłości. Trochę jednak opuszczenie tej teraźniejszości, ale to tylko na moment, i wybiegnięcie w przyszłość. Wiele z Was, może właśnie Ty, jesteś teraz na drodze wyboru. Wyboru szkoły, wyboru kierunku studiów, wyboru pracy. Nie wiesz, co chcesz jeszcze robić. Nie wiesz, na jaki kierunek się zdecydować, jaki profil wybrać. I to właśnie może być ten moment, aby zrobić research. Nie musisz podejmować żadnych decyzji w tym momencie, ale może gdzieś tam liznąć ten temat, podowiadywać się. Uważam, że lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć, szczególnie w takich kwestiach. No i odejmie Ci to trochę stresu w przyszłości.
Najważniejszą dla mnie rzeczą w wakacje jest praca nad sobą. Praca nad pewnością siebie, nad poczuciem własnej wartości, nad samooceną, praca ze sobą i nad sobą. Ja jestem trochę freakiem na punkcie rozwoju osobistego i wszystko, co daje mi jakieś doświadczenia, a w sumie każde wydarzenie w moim życiu daje mi doświadczenie i dzięki niemu mogę poznać lepiej siebie, lepiej świat, lepiej ludzi wokół mnie. To wszystko daje mi ogrom satysfakcji i pozwala mi się uczyć, rozwijać, kształcić, więc może Ty masz jakieś takie dziedziny, nad którymi chcesz poświęcić trochę czasu i chcesz się w nich rozwijać. Może przemówienia publiczne, może właśnie praca nad budowaniem, wzmacnianiem pewności siebie. I tutaj też zapraszam Cię do mojego innego odcinka podcastu o budowaniu właśnie pewności siebie. Może jakaś moja myśl zostanie z Tobą na dłużej i pozwoli Ci w tym procesie czynić większy progres. To mogą być te wszystkie małe kwestie, na które w codziennym życiu nie masz czasu, a chcesz się ich nauczyć. Finalnym punktem tej listy jest stworzenie rutyny. Rutyna to jest coś, co bardzo doceniam w wakacje i bardzo mi to służy, dlatego że daje mi takie poczucie produktywności, to po pierwsze, a po drugie to jest taki stały punkt dnia, który zabiera mi trochę czasu, ale ten czas jest w taki sposób spędzony, że ja czuję, że o siebie dbam, że troszczę się o siebie, o swoje ciało, o swoją cerę, jeśli mówimy o rutynie pielęgnacyjnej. No i dzięki temu to jest taki stały element każdego dnia, który pozwala mi go dobrze zacząć, bo w moim przypadku jest to taka poranna rutyna. I już Wam mówię, co ja w wakacje rano robię. Po wstaniu szklanka wody, bo rano zawsze mi się chce pić, żeby się nawodnić po nocy. Potem pielęgnacja cery, choć w moim przypadku pielęgnacja to chyba jest lekkie nadużycie, bo coś, co musicie o mnie wiedzieć, ja zbytnio nie przykładam takiej wagi i do mojej cery i na przykład mój makijaż wygląda tak, że jeśli już się maluję, co zdarza się rzadko, to jest to korektor i tusz do rzęs, a moja pielęgnacja twarzy to SPF i <laughs> jej oczyszczenie od niedawna. Używam jakąś piankę, jakiś żel do twarzy, myję ją, potem nakładam SPF i to jest tyle. Ale jeśli Ty jesteś freakiem pielęgnacji twarzy, używasz toników, serum, kremu, peelingu, maseczki i tego wszystkiego rano i zajmuje Ci to godzinę i sprawia Ci to ogromną przyjemność, to rób to, to jest super. No dobra, i wracając, jak już wracam z tej mojej pielęgnacji skomplikowanej cery, to idę medytować. To są dosłownie rano 2-3 minutki takiego złapania tego dnia osadzenia się w teraźniejszości, pooddychania. Pozwala mi to w taki lekki sposób zacząć dzień. Później staram się rozciągać albo zrobić dłuższą jogę, dłuższą, to znaczy 15-20 minut. Czasami jak mnie coś najdzie i mam ochotę, to jest około 30 minut. Ale to jest taka zazwyczaj niedynamiczna, tylko lekka joga, właśnie też z elementami medytacji. A jeśli danego dnia nie mam ochoty na taką dłuższą praktykę, to dosłownie 3, 4, 5 minut rozciągam się, no właśnie, żeby rozbudzić to moje ciało i też fajnie zacząć ten dzień. A potem przechodzę sobie zazwyczaj do śniadania, o ile jestem głodna, ale raczej tak. No i tutaj kłania się intuicyjne odżywianie. Myślę sobie, co bym zjadła, czy coś słonego, słodkiego, ciepłego, zimnego, jaką to ma mieć konsystencję, jak chcę się potem czuć, czy mam ochotę na coś małego, czy może to ma być większy posiłek. I to śniadanie też trochę czasu mi zajmuje, ale staram się właśnie przygotować je albo w ciszy, albo w towarzystwie jakiegoś podcastu i potem zjeść w spokoju, delektując się tym, co przygotowałam, a potem przechodzę zazwyczaj do czytania książki. Aktualnie czytam sobie Anthony Robbins, Obudź w sobie olbrzyma. Tutaj zerknęłam na bok, bo leży ta książeczka. No a potem zazwyczaj robię trening, przynajmniej tak robiłam w zeszłe wakacje, a teraz zobaczymy, jak to będzie. Jeśli będę miała ochotę na treningi w południe, takie interwałowe, to będę je robiła. Jeśli nie, no to może to będzie spacer, może to będą rowery, może to będzie oglądanie serialu. Wiecie, to już jest takie <laughs> zależne od dnia. No i tak mniej więcej prezentuje się ta moja poranna rutyna. A teraz przejdźmy sobie do rozrywki i odpoczynku. Tutaj wiadomo, te kwestie są bardzo indywidualne, bo ile jest ludzi, tyle jest sposobów na odpoczynek, tyle jest różnych potrzeb, różnych preferencji odnośnie tego, jak chcesz się relaksować. Ale ja bardzo, bardzo polecam zrobić sobie listę rzeczy do właśnie zrobienia. <laughs> Zrobić listę rzeczy do zrobienia, tak. Możecie się zainspirować Pinterestem albo też jakimiś propozycjami, które ja Wam zaraz podam. Wybrałam takie ciekawsze, no bo propozycje typu jedź na rower, poczytaj książkę, to są już dla mnie zbyt oczywiste propozycje, a poza tym no, na przykład czytanie książki jest w mojej rutynie, ale dobra, już Wam je przedstawiam. Na przykład przetestuj jakieś fancy przepisy, stwórz zielnik, zrób sesję zdjęciową, spontanicznie wybierz miasto, do którego pojedziesz, o ile oczywiście masz taką możliwość i super jest pomysłem zebrać ekipę, pojechać na dworzec, zobaczyć, jakie są pociągi i wybrać jakąś destynację, zakupić bilety, wsiąść do pociągu z plecaczkiem i spędzić fajny dzień w jakimś innym mieście, bo czemu by nie?
To może być naprawdę super przygoda. Jeszcze jak się ma fajną paczkę znajomych, z którymi można dzielić takie przeżycie, to bardzo, bardzo polecam. Możesz też wyszukać w internecie, czy gdzieś blisko Twojego miasta nie ma jakichś koncertów. I to nie muszą być koncerty za miliony monet, na które czeka się rok czy dwa, tylko może to będą jakieś festyny, na których będą grali fajni wykonawcy. Ja bardzo lubię na takie rzeczy uczęszczać. Bardzo polecam. Ekstra opcją też jest zrobienie sobie takiej strefy chillu. Miejsca, w którym na przykład będziesz czytać książki, oglądać seriale. To może być zarówno kącik w Twoim pokoju, w którym postawisz sobie stoliczek, w którym będą leżały poduszki i kocyk i to będzie takie fajne miejsce. Może to będzie balkon, który jakoś fajnie zaaranżujesz, a może to będzie namiot, który rozstawisz w ogrodzie. Ale bardzo, bardzo polecam takie miejsca. Ja co roku urządzam balkon w ten sposób. Wyznaczam sobie przestrzeń. No po zimie najpierw muszę umyć ten balkon, co też jest przygodą na pół dnia. Potem wystawiam sobie tam wiklinowy fotel, biorę poduchy, biorę kocyk, biorę dywanik, biorę stoliczek i organizuję sobie właśnie taką przestrzeń, takie miejsce, gdzie mogę wieczorami siedzieć, gdzie rano mogę poczytać książkę. No i oczywiście do tego w towarzystwie śpiewu ptaków, natury, szumu wiatru. Ach, no, coś wspaniałego. Możesz też organizować sobie pikniki albo zrobić swoim bliskim jakąś niespodziankę, coś miłego. Może jesteś w domu cały dzień, a twoi bliscy są gdzieś poza domem. Może posprzątasz, może zrobisz im pyszny obiad, coś takiego miłego, jakąś niespodziankę, żeby ich zaskoczyć, bo nie wiem jak ty, ale ja na przykład ogromną radość mam z tego, jak kogoś zaskoczę, zrobię coś dla niego miłego i potem widzę, jak też się cieszy. Więc wiecie, to jest niby takie altruistyczne, żeby komuś pomóc, ale samemu też się wyciąga jakąś korzyść, jakąś satysfakcję i radość. No i wakacje to jest świetny czas, aby poświęcać się swoim pasjom i swoim hobby. To może być instrument, to może być malowanie, to może być nagrywanie TikToków albo obserwowanie, jak chomik biega w kołowrotku. Cokolwiek to jest, to teraz jest na to najlepszy czas. Masz 2 miesiące, aby to robić. No oczywiście tak mówię, że masz 2 miesiące, ale wiadomo, jeśli pracujesz, jeśli masz jakieś inne zadania, to może to jest krócej, może gdzieś wyjeżdżasz, to też inaczej, ale nawet po pracy czy gdzieś wracając z wyjazdu, pewnie będziesz miał te dni wolne. A poza tym tutaj nagrywam właśnie podcast specjalnie dla tych osób i z myślą o tych, którzy będą jakiś czas w domu i zastanawiają się, co z tym czasem zrobić, jak go fajnie, produktywnie wykorzystać. Ostatnia kategoria, tak tutaj są rzeczy różne. Po pierwsze, poznawaj nowych ludzi.
Ludzie w Twoim życiu są ważni i zawsze będą. No my jesteśmy istotami społecznymi. Warto dbać o te relacje. Jeśli chodzisz gdzieś do szkoły, do innego miasta i nie spotykasz się tak często z ludźmi, których na co dzień widywałeś w szkole, to dbaj o te kontakty. Napisz: hejka, co tam, jak tam, zaproponuj spotkanie. Może pojedź do innego miasta i właśnie może też poznasz tam innych ludzi albo w swoim mieście. Bądź otwarty na takie nowe znajomości, bo naprawdę ludzie w życiu potrafią zmienić wszystko. Spotkasz jakąś osobę na swojej drodze, która cię zainspiruje, w której się zakochasz, z którą otworzysz swój biznes. Może poznasz swojego przyjaciela, z którym za 3 lata pojedziesz w podróż dookoła świata. Nie wiesz tego. Bardzo polecam w lato mieć taką otwartą głowę, podchodzić do tych ludzi, których spotykasz optymistycznie, być ich ciekawym, nie oczekiwać, że ktoś będzie pasował pod twoją miarę i będzie odpowiadał temu, co ty oczekujesz, tylko być tych ludzi ciekawym, być otwartym na inność, poznawać nowe podejścia do życia, nowy światopogląd, ale też cieszyć się swoim towarzystwem, cieszyć się chwilami spędzonymi samemu, bo to, że jesteś sam albo sama, nie znaczy, że jesteś samotny. I ja na przykład bardzo mało mam takich momentów, gdzie czuję się samotna. Już doszłam do takiego poziomu lubienia siebie, lubienia i przywyknięcia też do czasu spędzonego samemu ze sobą, że nie mam takiej potrzeby ciągłego spotykania się z innymi i na przykład takiego przymusu, że ja muszę być jakaś, bo inaczej ludzie mnie odrzucą, ludzie mnie nie będą chcieli i ja zostanę samotna, sama, samotna, nie sama, i będę samotna i to w ogóle jest najgorsze, co może być, więc teraz za wszelką cenę muszę być taka, jak ktoś chce, żebym była, żeby mnie każdy lubił, żebym nigdy nie czuła się samotna. A tak to nie działa. Ludzie w twoim życiu się pojawiają i odchodzą, raz są, raz ich nie ma, a całe życie tak naprawdę spędzasz tylko i wyłącznie ze sobą. Więc warto pracować nad tym, aby lubić i szanować siebie, aby na pierwszym miejscu stawiać siebie, swoje zasady, swoje wartości, a nie to, aby zasłużyć na sympatię innych osób, łamiąc te swoje zasady. Jeśli wyjeżdżasz na jakieś wyjazdy, w jakąś podróż, to ciesz się tym. Nie narzekaj. Ta sama sytuacja może być interpretowana na milion różnych sposobów i to ty wybierasz, czy się będziesz z niej cieszył i doszukiwał pozytywów, jakichś lekcji, wartości, nauki, Czy wybierzesz, że będziesz narzekał i generalnie świat jest zły, wszystko jest beznadziejne, jesteś sobie na Bali, ale jest jakoś tak za wilgotno, za ciepło i beznadziejnie. Beznadziejnie, bo w Polsce mamy pierogi, a na Bali pierogów nie ma. Nie ma co szukać dziury w całym, wiadomo, czasami są fajniejsze sytuacje na wakacjach, czasami są jakieś przygody i trudności, ale z takich trudności można wyciągnąć lekcje. Ja to sama bardzo dobrze wiem po moim wyjeździe do Włoch, który był przewspaniały, ale było dużo różnych trudności. Czy to źle spojrzałam na rozkład jazdy, na pociąg i potem następny był dopiero za godzinę, a na zewnątrz było 35 stopni. Czy to klucz nam się zepsuł i to w ogóle o 12 w nocy jakaś część klucza się odłamała i musiałam dzwonić do mojego hosta od Airbnb, żeby przyjechał i otworzył nam drzwi, bo byśmy spały na klatce. Czy że kółko od walizki nam odpadło i miałyśmy jedną walizkę na 3 dziewczyny, 20 kg i musiałyśmy ją ciągnąć na 3 kółkach. Wyobraźcie sobie, <laughs> jak wyglądała ta podróż w ponad 30-stopniowym upale. I 3 dziewczyny, które na zmiany ciągnęły 20-kilową walizkę, która ledwo co zipała, a potem trzeba ją jeszcze było wnieść na trzecie piętro, także <laughs> bywało różnie. I nawet to w ogóle taka sytuacja, po której miałam mnóstwo przemyśleń, ogrom. Jak już wróciłyśmy i byłyśmy na lotnisku, odebrałyśmy swój bagaż, to ogłosili ewakuację. No i po tym, jak przyjechałyśmy, już tam czekała na nas osoba, która miała nas autem odebrać, to się okazało, że dodatkowe 2 godziny siedziałyśmy w miejscu, w którym odbiera się bagaże wraz z osobami z 5 innych lotów, gdzie był tłok, ścisk, ludzie się denerwowali, nie wiedzieli, co się dzieje. A ja zadowolona, mnie tak bawiła jakoś ta sytuacja i też cudownym doświadczeniem było obserwować, jak różni ludzie reagują na tę sytuację. Ja sobie tam z dziewczynami gdzieś usiadłam, zaczęłam czytać książkę. Wiedziałam, że nie mam na tę sytuację wpływu i że nie przyspieszę tego. No, lotnisko ma swoje procedury, więc wiedziałam, że tę sytuację trzeba zaakceptować, ale nie każdy tak miał i było mnóstwo ludzi, którzy narzekali strasznie, wyklinali, tam zaczynali się kłócić z obsługą lotniska, że przecież można nas wypuścić pasem startowym i generalnie jakieś takie rzeczy, no <laughs> wiecie, nie do końca realne, no bo tak jak mówiłam, lotnisko ma swoje procedury, których musi przestrzegać.
Ale dla mnie turbo wartościowym doświadczeniem były te 2 godziny i to prawda, wolałabym być w domu zmęczona po podróży, ale byłam wdzięczna przynajmniej, że jestem w miarę w bezpiecznym miejscu, jeśli coś by miało się stać, bo tam jakieś zagrożenie, alarm bombowy był, ale wszystko skończyło się w porządku i po prostu ktoś zostawił niepilnowane swoje walizki i lotnisko musiało to po prostu sprawdzić. Ale byłam wdzięczna, że jeśli umrę, to przynajmniej to będzie bombowa śmierć. No i już byłam po wakacjach, także w sumie to co tam miałam do stracenia. Cieszyłam się, że przyjechałam cała i zdrowa, że tam nam się nic nie stało, a w Polsce no to przynajmniej umarłabym w swoim kraju. Wiecie, jakieś takie bardzo abstrakcyjne i komiczne scenariusze, ale jednak mi to pomagało zachować dystans, zachować poczucie humoru i jakąś taką pogodę ducha. Więc nawet w takich chwilach, a szczególnie w takich chwilach, sprawdza się to, czy ktoś właśnie jest człowiekiem takim bardziej optymistycznym, czy człowiekiem, który szuka dziurę w całym i ciągle narzeka, bo nieważne co by się działo, jest mu źle i niedobrze. Szczęście jest interpretacją rzeczywistości. To od nas zależy, jak będziemy ją interpretować. Mój podcast skupia się też na tematach ciało pozytywnych, ciało neutralnych i generalnie chcę, abyście, szczególnie wy dziewczyny, wy chłopaki też, w te wakacje postanowili, że odchrzaniamy się od swojego ciała. Nieważne, jaki nosisz rozmiar, nieważne, ile ważysz, nieważne, jak wygląda twoja sylwetka. Masz prawo świetnie się bawić w te wakacje, korzystać z nich w pełni, plażować w bikini, łapać na siebie, na swoje ciało promienie słońca, kąpać się w morzu i cieszyć się swoimi wakacjami, cieszyć się życiem, czerpać radość ze wszystkich chwil, które przeżywasz. Te wspomnienia, one już nie wrócą. Chcesz naprawdę na swoich wakacjach zamartwiać się tym, jak wygląda twoje ciało, czy nie wystaje ci gdzieś fałdka, czy ludzie cię nie oceniają i na tym skupiać swoje myśli, zamiast cieszyć się niesamowitymi chwilami, które możesz przeżyć. Ciało się zmienia, ciało jest tylko ciałem, ale koniec końców na łożu śmierci pomyśl, co będzie dla ciebie ważniejsze. Czy świetne wakacje, czy świetne wspomnienia, czy błoga radość ze wszystkich chwil, które przeżywasz? Czy może chcesz sobie zarzucać, że jejku, mogłam być mniej krytyczna dla mojego ciała, bo w sumie teraz to i tak już nie ma żadnego znaczenia, a sama sobie zabierałam możliwość cieszenia się z wyjazdu, z wyjścia, z wakacji, plażowania. Bo tak naprawdę to nie ktoś inny nam zabiera tę przyjemność. To nie ktoś inny wmawia nam, że nasze ciało jest brzydkie, złe i niedobre, tylko robimy to my sami, my sami sobie.
Także dbaj o swoje samopoczucie w te wakacje. Odpuść swojemu ciału. Nie bądź dla niego taka krytyczna. Bycie hot osobą to jest znacznie więcej niż wygląd. Wygląd to jest w ogóle mały procent. Hot osoba dla mnie to jest osoba uśmiechnięta, radosna, wdzięczna, szczęśliwa, pewna siebie przede wszystkim. I taką właśnie osobą życzę Ci, abyś stał się w te wakacje, bo pamiętaj, że robisz to dla siebie i to Ty jesteś ze sobą 24/7 i hot masz być przede wszystkim dla siebie, a wtedy inni ludzie też to zauważą, bo jeśli Ty masz w sobie taką pozytywną, dobrą energię, to tym emanujesz i ludzie też do Ciebie lgną. Bądź taką osobą, jaką Ty chcesz być, jaką Ty chciałbyś się otaczać. To naprawdę wraca i tak rzeczywiście jest. Korzystaj ze wszystkich chwil. Buduj sobie wspomnienia na całe życie, ciesz się chwilą, żyj w teraźniejszości, bądź wdzięczny, nie narzekaj i nie wiem, co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć tak coachingowo, motywacyjnie na koniec. O, wiem, zaopatrz się w SPF-a i w spray na komary, bo to są dwie rzeczy bardzo ważne w wakacje. Jeszcze ewentualnie polecam wiatrak. Życzę Ci wspaniałych wakacji. Trzymaj się ciepło albo zimno, bo ciepło jest na dworze. No i co? <laughs> Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!